Podstawową metodą obrony przed koronawirusem jest dokładne mycie rąk. Czas mycia to minimum 30 sekund. Opłucz dłonie wodą, następnie użyj mydła. Rozprowadź dokładnie mydło po całych dłoniach. Umyj dłonie między palcami, zarówno od wewnętrznej strony, jak i od strony zewnętrznej. Umyj dokładnie kciuki. Umyj końcówki palców. Umyj zewnętrzną część dłoni oraz wewnętrzną część dłoni. Umyj nadgarstki. Pod paskiem zegarka lub pod biżuterią jest dużo bakterii. Następnie opłucz i otrząśnij dłonie. Wytrzyj je papierowym ręcznikiem jednorazowym. Nie używaj wspólnego ręcznika. Do zakręcenia wody użyj ręcznika lub zakręć wodę łokciem. Łokciem możesz też nacisnąć klamkę. Pamiętaj, czas mycia to minimum 30 sekund.